Drugi dzień wojny rozpoczął się od odgłosu syren alarmowych słyszanych m.in. w Kijowie i we Lwowie. W nocy Rosjanie parli do przodu na każdym kierunku. Tak wygląda przybliżony obraz rosyjskiej inwazji na godzinę 16 czasu europejskiego. Rosyjskie ataki rakietowe i artyleryjskie trwały przez całą noc i do rana. Wczesne oceny mówią, że Moskwa zakładała szybszy kolaps wojsk Ukrainy i szybsze zdobycze terytorialne. Pomimo zadanych strat pierwszego dnia wojny Rosjanie nie zniszczyli całej obrony przeciwlotniczej Ukrainy. Według informacji podawanych przez Sztab Generalny Ukrainy zniszczonych zostało kilka rakiet i dwa samoloty wroga. Siły rosyjskie trzymają się głównie sieci dróg, podobnie jak w latach 2014-2015. Wczesne postępy są czynione przez oddziały rozpoznawcze, ale jazda drogami pozostawia jednostki wsparcia otwarte na zasadzki. Pojawiają się oznaki wojny miejskiej. Ciężkie walki toczą się w okolicach Charkowa i Sumy. Wojska rosyjskie próbowały przedostać się za Ochtyrkę i wygląda na to, że próbują okrążyć Charków. Główne uderzenie nastąpiło na południu, z Krymu. Siły rosyjskie nacierają na Chersoń, Melitopol i okolice mostu Antonowskiego. Pojawiły się pierwsze oznaki, że wojska rosyjskie mogły wkroczyć do Mikołajewa, ale prawdopodobnie jest to tylko element rozpoznawczy. Rosja osiągnęła ograniczony progres, a strona ukraińska zachowuje kontrolę nad głównymi miastami, jednak okrążenie Kijowa trwa. Armia Ukrainy stawia opór na czterech kierunkach. W celu utrudnienia natarcia wroga armia ukraińska wysadziła 3 mosty wokół Kijowa, poinformował w piątek rano serwis Euromaidan.pl. Armia Federacji Rosyjskiej prowadzi ofensywę po obu stronach Dniepru. Ofensywa z północy nie byłaby możliwa, gdyby nie wykorzystanie terytorium Białorusi. Jeden kierunek odchodzi z Mozyrza po lewej stronie Dniepru, z kolei drugi na Czernichów po prawej stronie Dniepru. To są zdjęcia obrońców Kijowa z sił obrony terytorialnej na moście drogowym w dzielnicy Podil. Według doniesień wojska ukraińskie przechodzą na pozycje obronne w pobliżu centrum miasta. W dalszym ciągu zachowana jest ciągłość władzy państwowej na Ukrainie. Państwo pomimo trudności działa i realizuje swoje funkcje. Armia nie została rozbita i w dalszym ciągu stawia opór, mimo bardzo niekorzystnego położenia. Cytat: „To może być ostatnia chwila, kiedy widzicie mnie żywego”, miał na ostatniej konferencji z liderami Unii Europejskiej powiedzieć prezydent Wolodymyr Zelenski, jak podają źródła dyplomatyczne. Zelenski zapowiedział, że zostaje w Kijowie. W istocie wydaje się, że głównym celem Kremla jest zajęcie Kijowa, złamanie centrów dowodzenia i, cytat, zgładzenie przywództwa politycznego. Efektem tego ma być poddanie się ukraińskich żołnierzy i zakończenie działań wojennych. Co więcej, nowy kierunek otworzył się na północnym zachodzie Ukrainy, od strony Białorusi, na południe od Pińska. Jego celem może być odcięcie Ukrainy od dostaw z zachodu, przez Polskę.
Intensywnie wykorzystywane są również lotniska na terenie Białorusi: Baranowicze, Łuniniec czy Bobrujsk. Odnotowano również lądowanie rosyjskich Iłów 76D na lotnisku w Homlu. Tak jak Kreml dobrze skalkulował mdłą reakcję Zachodu, tak wydaje się, że nie docenił ukraińskiego ducha walki i możliwości jego wojska.
Старший лейтенант Збройних сил України, командир піхотної роти. А це мої бійці. В нас немає ні страху, ні паніки. Ми не складемо зброю і не дозволимо жодним тиранам, жодним вбивцям диктувати нам власну волю. Ми не віддамо жодного міліметру власної землі. Можливо, це наше останнє відео. Я не знаю, був я хорошою людиною чи поганою, це скаже лише Бог. Але я знаю, я хороший громадянин і я хороший солдат. Я захист своєї країни, її запорука в мирі і щит, і меч під час війни. Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі, ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ми будемо битися на землі і на воді, і під землею, і в небі. Ніхто із вас не вернеться звідси живим. Ви всі здохнете, а наша країна буде квітуча і вільна. Слава Україні!
Героям слава!
Jest wola walki, jest jedność narodu, a władze zostają w kraju. Co więcej, ukraińskie wojsko donosi, że od początku wojny Ukraińcy zabili 2800 rosyjskich żołnierzy. Stan na dziś to ponad 2000. Kijów podaje, że to największa liczba ofiar, którą w ciągu jednego dnia poniosła współczesna Rosja. Walki o Czernichów mocno wpłynęły na tempo operacji. Dużym sukcesem było odbicie lotniska Hostomel pod Kijowem. To nie tylko skomplikowało Rosjanom ofensywę na Kijów, ale także niezwykle wznieciło ducha walki. Social media obiegają historie o nieustraszonych bohaterach. Na przykład 13 żołnierzach Wyspy Węży. Posłuchajcie.
Повторяю, предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием.
Ну все. Или нахуй тоже надо.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Wyobraźnię rozbudza także legenda ukraińskiego pilota o pseudonimie Duch Kijowa, który miał zestrzelić 6 samolotów wroga swoim przestarzałym MiGiem 29.
Ukraińcy informują też o saperze, który miał poświęcić swoje życie na moście w Chersoniu. Podłożył ładunek, by wysadzić most, ale nie miał jak z niego uciec. Niechybnie trzeba oddać, że Ukraińcy dobrze rozgrywają wojnę informacyjną i używają social mediów do wzniecania ducha walki. Jednak trzeba pamiętać, że ten rodzi się na froncie, nie w internecie. Co więcej, Ukraińcom udało się odgryźć i zaatakować cele w głąb Rosji. Rakietami taktycznymi Toczka U zaatakowali oni lotnisko w Millerowie w obwodzie rostowskim, prawdopodobnie niszcząc kilka samolotów. Mimo to obserwujemy cały czas ograniczone rosyjskie zaangażowanie w ofensywę. Wojsko rosyjskie postanowiło nie wykorzystywać w maksymalnym stopniu swojego potencjału ogniowego, co mogło spowodować tysiące zabitych i rannych. Ukraina nie została zdławiona w ciągu pierwszych dni wojny. Rosja prawdopodobnie uznała, że duża liczba ofiar na Ukrainie utrudni osiągnięcie długoterminowego rozwiązania politycznego. Nie ma gwarancji, że Rosja będzie w stanie przełożyć siłę militarną na realizację swoich celów politycznych, a zdecydowany opór w miastach zmusi ją do użycia większej siły, co doprowadzi do większej liczby ofiar wśród ludności cywilnej i utrudni zakończenie konfliktu. A im dłużej walka trwa, tym większe jest ryzyko wyższych ofiar po stronie Ukrainy i Rosji. Za tym idzie problem z wytłumaczeniem rosyjskim matkom śmierci ich synów. Do tego dochodzą coraz większe koszty ekonomiczne związane z zagranicznym gniewem. Mimo że ten dalej jest tłumiony. Szybkość działania jest kluczowa, dlatego zajęcie Kijowa i poddanie się Ukrainy jest dla Rosji teraz priorytetem. Należy jednak pamiętać, by nie wysnuwać daleko idących wniosków po tym, jak walki przebiegały w pierwszych 48 godzinach. Rosyjskie dowództwo coś planowało. Rezultat jest mieszany. I teraz mogą dokonać korekty. Rozpoczynając walki w mieście, ofiary są nieuniknione. By dojść do dzielnicy rządowej w Kijowie, trzeba przejść kwartał po kwartale. Należy cały czas pamiętać, że Rosjanie mają potężną przewagę w sile ognia. Dlatego nie ukraińskie morale, ale sprzęt wojskowy jest teraz problemem. Ukrainie potrzeba dostaw broni.
My assistants here. This is the short Kalashnikov. We have just, let me see, maybe 4 and low on the 300 members of the battalion of the territorial defense. And we have 2 machine gun, and we have more or less that's it. This is the long line of the people who want to enlist it in the battalion, but we don't have enough arms for that. And this is the only limits why the civil defense, the normal, ordinary people, sometimes never been in the army, staying in line now to join us. This is extremely touchable and extremely great demonstration how Ukrainian people hate Putin and how we are against Russian aggression. This is very clear.
How long do you think you can hold out?
Forever.
Cztery ukraińskie transportowe ANY 26 należące do Ministerstwa Spraw Nadzwyczajnych przyleciały dzisiaj do Polski i wylądowały w Bydgoszczy. Natomiast w Dęblinie wylądowały cztery Iły 76. Nieznany jest cel ich lotu. Natomiast Polska zamknęła swoje niebo dla rosyjskich samolotów. Niestety dochodzą informacje o coraz tragiczniejszych zbrodniach na cywilach. Gubernator obwodu Sumy poinformował, że Rosja kontynuuje krwawy ostrzał dzielnic mieszkalnych. W rejonie Sumy ostrzelano z wielu wyrzutni rakietowych domy, schronisko i przedszkole. Ciężko ranne są dzieci. Takie zdarzenia podlegają pod zbrodnie wojenne. Przejdźmy pokrótce przez świat dyplomacji. Natowskie Very High Readiness Joint Task Force, czyli wojska wysokiej gotowości, zostały aktywowane. Tymczasem Putin kontynuuje retorykę odhumanizowania Ukraińców i zachęca do puczu w Kijowie. Cytat. Wygląda na to, że łatwiej będzie nam dojść do porozumienia z nimi niż z tą bandą narkomanów i neonazistów, która osiedliła się w Kijowie i wzięła jako zakładników cały naród. Natomiast Sergiej Ławrow wyjaśnił, dlaczego Rosja musiała rozpocząć wojnę z Ukrainą i był to czysty przykład fikcji znanej dotychczas z Orwella. Cytat. Operacja rosyjska jest przeprowadzana w celu uwolnienia Ukraińców od ucisku, aby mogli sami decydować o swojej przyszłości. Wszczęto również procedurę zawieszenia Rosji w Radzie Europy. Do tego UE ma zamrozić aktywa Władimira Putina i Sergieja Ławrowa, jednak w tym samym czasie nie wprowadzi dla nich zakazu lotów. Napływają także obrazki z Czeczenii, gdzie Ramzan Kadyrow miał odprawiać Czeczenów przed wysłaniem na front ukraiński. Natomiast Turcja odmówiła zablokowania własnych cieśnin rosyjskim okrętom wojennym, powołując się na konwencję z Montreux z 1936 roku. Rosyjscy naukowcy wystosowali list, w którym domagają się końca wojny. Godne zauważenia jest działanie malutkiej Estonii, która wysłała dodatkowe pociski Javelin i amunicję przeciwlotniczą. Doniesienia z ostatniej chwili mówią, że Niemcy otwierają się na możliwość odcięcia Rosji od SWIFT, powiedział niemiecki minister finansów. Coraz trudniejsza staje się także sytuacja cywilna. Tysiące uchodźców zmierza na granicę z Polską i Rumunią. Robią się korki na dziesiątki kilometrów, porzucane są auta. W wyniku ogłoszonej powszechnej mobilizacji ukraińskie wojsko nie pozwala na opuszczenie kraju mężczyznom w wieku od 18 do 60 lat i nakazuje walkę z agresorem. Kobiety krzyczą, by nie zabierać ich mężów. Ludzie idą na piechotę nawet 80 kilometrów, w tym małe dzieci. Podróż szczególnie ciężko znoszą niemowlęta. Dlatego zachęcam do zapoznania się z apelem Polskiej Akcji Humanitarnej i wsparcia.
Polska Akcja Humanitarna prowadzi zbiórkę na sfinansowanie działań przy granicy z Polską, aby wesprzeć osoby, które przekraczają granicę z Polską, potrzebują najpotrzebniejszych produktów, a z drugiej strony osób, które będą się przemieszczać we wschodniej Ukrainie i w środkowej Ukrainie, szukając bezpiecznego miejsca. Zbiórkę można wesprzeć na pah.org.pl.